Zmienić Zdanowską na kogoś innego, kto się w końcu zainteresuje tą Łodzią.
Było bardzo dużo afer z panią Hanną, nie, nie będę wspominał jakich. Słyszałem bardzo dużo o takich aferach jak podczas jakiejś tam imprezy pod wpływem alkoholu, jak była radną tańczyła na stole.
Trochę za stara już jest. Ma swoją taką starszą ideę, że nie przypadam za nią.
Czas dla niej na emeryturę.
Dlaczego?
I ona się nie nadaje do rządzenia tu w Łodzi. Jedną ulicę rozkopała, jeszcze nie skończyła, już drugą rozkopuje. To jest chore dla mnie.
Powiedziałbym jej, że jest niestety kobietą pozbawioną godności i honoru, jeżeli dokonano w Łodzi to, czego dokonano. Mimo moich wielokrotnych próśb, pism kierowanych również od innych mieszkańców, niczego nie uczyniła.
Chcielibyśmy, żeby brała to pod uwagę, że rdzenni mieszkańcy Łodzi mają prawo do życia w dobrych warunkach.
Hanna Zdanowska rządzi czternaście lat. Czy to dużo?
Za dużo. Skoro dalej kandyduje, no nie chce jeszcze swojego stołeczka odstąpić.
Proszę zobaczyć, jaka jest obsługa petentów w Urzędzie Miasta. To, co się dzieje w mieście, to jest nie do przyjęcia. To jest nie do przyjęcia. Wystarczy popatrzeć wokół siebie. Niszczone wszystko, żadnej koordynacji robót. Mieszkańców to oburza i niech się pan nie dziwi. Oburza i będzie oburzało. Tak nie można zarządzać miastem. Jestem łodzianką, rodzina jest od pokoleń łodzianami i nigdy takiej sytuacji jak w tej chwili nie było. Przy tym zadłużenie miasta koszmarne.
No na pewno y, panią y, Zdanowską już powinno się y, zmienić, tak, na inną panią, która by y, inaczej zarządzała miastem.
Co by pan powiedział Hannie Zdanowskiej? Czy czternaście lat to długo?
Za długo. O czternaście lat.
To bardzo długo i wystarczająco. Także już pani dziękujemy.
Myślę, że no, odpoczynek na pewno by jej się przydał.
Powinna sobie już dać spokój. Po prostu, a proszę pana, możemy różnych dać y, wniosków, dlaczego, co i jak. Koniec, daj kobitko sobie odpocznij, wyjedź na wczasy gdzieś czy coś. I, o, i tak będzie dobrze.
Po prostu koszmar, jeden wielki koszmar i ona nie powinna być już więcej prezydentem, dlatego że niszczy Łódź, ludzie młodzi wyjeżdżają z Łodzi i po prostu coraz więcej osób ubywa z Łodzi, wyjeżdża z Łodzi, bo nie widzą perspektyw. Piotrkowska ma dużo wolnych lokali, to wszystko jest, nikt o to nie dba.
czternaście lat, no trochę kawał czasu. Jakby no to dosyć długo, jakby no patrząc na to, że to czternaście lat, no to jest strasznie dużo czasu na zmiany czy takie rzeczy. To jakieś nowe osoby mogą się pojawić, które mają swoje pomysły jakieś nowe.
No może czas na świeżą krew, nie wiem.
Myślę, że odpowiednia pora na zmiany.
Co Państwa zdaniem należy w Łodzi zmienić?
Dziury w drogach.
Drogi, na pewno, na sto procent.
Na przykład Franciszkańska, to tam lepiej bombę wypuścić, żeby to zburzyć, jeszcze raz od nowa postawić.
Prędkość remontów, wydaje mi się, że bardziej ich kontrolowanie.
Co należy w Łodzi zmienić?
Fajnie by było, gdyby remonty się skończyły w końcu.
Dużo remontów jest naraz rozpoczynanych w tych samych obszarach. Ja mieszkając w centrum w tym momencie z siedmiu tras dojazdowych przeszłam do jednej i do tego, że z Próchnika do Manufaktury autem jadę dwadzieścia parę minut, a na pieszo jedę pięć minut.
Przecież gdyby nie Zgierz, to przez jak długo łodzianie mieszkający na Julianowie, Helenówku i Radogoszczu nie, nie dojeżdżaliby tramwajami. To tylko zawdzięczamy Zgierzowi.
Zawiera umowę, potem ewentualnie płaci, płaci jakieś kary albo nie płaci, ale to się ślimaczy.
Co można by było w Łodzi zmienić?
Tak, co należałoby?
Co należałoby? Moim zdaniem jest takie, że należałoby chyba zmienić władzę na inną, co trochę lepiej funkcjonowałoby to miasto.
Szybkie pytanie. Co należy w Łodzi zmienić?
Co należy w Łodzi zmienić? Nic. Wszystko jest cacy.
Na pewno?
Aha. to powiem, To powiem inaczej.
No pan to, jest...
Wszystko, proszę pana, począwszy od góry. Sprząta pan czasem mieszkanie, tak jak to się mówi generalnie?
Zdarza się.
To tak powinno być zrobione, wie pan, bo ryba gnije od głowy, tak samo i miasto, proszę pana.
Czy Łódź potrzebuje jakichś zmian?
Tak, Łódź potrzebuje koniecznie zmiany sternika.
Mm, zmienić może podejście do przedsiębiorców, żeby wszyscy chcieli tu inwestować i tworzyć miejsca pracy. Myślę, że to by się przydało i może trochę więcej zieleni byłoby super.
Jeżeli wchodzimy w detale i zawiadywanie nieruchomościami przez miasto, no to na pewno jeszcze dużo.
O kierowców nic się już nie dba. Niech pan zobaczy, że centrum miasta, kurde, umiera przez to. Tak? Są zamykane sklepy. Dlaczego są zamykane sklepy? Nie ma gdzie zaparkować.
Ciężko jest dojechać do niektórych miejsc. Wiem o tym, bo mieszkałam w okopach przez dłuższy czas. Na szczęście ja nie straciłam swojego biznesu, ale wiem, że są takie osoby, które no, też również dostały tutaj taki niestety, ale nie, niefajny, negatywny zastrzyk, <laughs> niekoniecznie energii, przez to, że no, musiały zrezygnować ze swoich biznesów.
Wiem, że Żabka przez remont przy ulicy Zielonej jest kompletnie zabudowana tymi specjalnymi metalowymi, że tak powiem, płachtami, przez co jej, jej działalność musiała być wstrzymana.
Yy, no myślę, że te korki są takie problematyczne.
Mhm.
Ja też jestem kierownikiem zespołu i moi pracownicy, jeżeli chodzi o w ogóle pracę zdalną i powrót do biura, narzekają na to, że bardzo dużo czasu spędzają w korkach, więc, więc chyba to najbardziej.
Co twoim zdaniem należałoby zmienić w Łodzi?
Łodzi? Prezydenta.
Dlaczego?
Bo, to, bo, <clears throat> bo źle już było. Wypadałoby, żeby było lepiej.
Pani Zdanowska rządzi aż czternaście lat. Czy to długo?
O czternaście za długo.
Mhm. Jak ona traktuje sportowców i kibiców?
O właśnie. Nierówno, nierówno.
Zawsze to miasto słynęło z tego, że tutaj sport przyciągał też nowych mieszkańców, tak? Bo byli ci ludzie, którzy przyjeżdżali na te mecze, zobaczyli to miasto, ten Widzew czy tam L K S trochę to Łódź rozsławiał.
Tak.
Przyjeżdżali tu ludzie chociażby z zagranicy, żeby to zobaczyć. No dzisiaj kto ma tu przyjechać do, do takiej bidy?
Czy ci się podoba Łódź?
Nie.
Dlaczego?
N P K jest straszne, no i straszne są dziury i to gdzieś się zaczyna pracę robotnicze i resztę. Wszystko idzie w złym kierunku. Wszędzie się dojeżdża po godzinę, po dwie. Ciężko jest.
No brzydko.
Brzydko?
Mhm.
Łódź jest brzydka, naprawdę?
No nie bardzo podoba się tutaj.
Dlaczego?
No, jak już koleżanka mówiła.
Ona powiedziała, że jak doszła do e, sklepu, naliczyła e, sześćdziesiąt cztery butelki od wódki.
Butelki.
Wszystko, co wiemy <laughs> o tym mieście.
Szybkie pytanie. Co pani zdaniem należałoby w Łodzi zmienić?
Mieszkanie i panią Zdanowską. czternaście metrów dostaliśmy. Wodę na pierwszym piętrze, wodę się gotuje w garku. Tam nie ma na chorych warunków. Tam jest ta wilgoć wchodzi, nic nie robią. Nie ma pieniędzy, w cudzysłowie, nie?
Z czego Łódź jest słynna w internecie?
W internecie. Chyba z osób bezdomnych.
No. Bo jakby tak pan pochodził, to dużo jest tych osób takich potrzebujących, nie? Już nie mówię alkoholików, no bo ten tylko takich normalnych ludzi, którzy szukają mieszkania, a no w domu Alberta to jest chyba za mało ludzi. Za dużo ludzi, przepraszam, a za mało miejsc.
Mhm.
Myślę, że powinni ją naprawdę zmienić. Nie robi nic w kierunku tego, żeby polepszyć tą Łódź. Wszystko jedynie co robi, to tylko to, żeby wyglądało centrum. Wszystko poboczne to dla niej to są slumsy.
No co? Jebać biedę.
Pani Zdanowska niech w końcu też pomyśli, że jak ludzie się zwracają o pomoc w mieszkaniu, to niech w końcu zacznie ich też słuchać, a nie wysyłać do komunalnego. Albo niech da miejsce komu innemu, kto będzie rozważny, odważny.
Co należy w Łodzi zmienić?
Ludzi.
A jakichś innych? A co jeszcze?
Nie, na bardziej uśmiechniętych.
Dlaczego?
Bo to jest tak szaro i ponuro.
Bójki są. Więc dlatego się dlatego nie podoba Łódź.
Łódź staje się coraz bardziej niebezpiecznym miejscem. E, ostatnio spalili człowieka przy moim e, przystanku w zasadzie, z nie wiadomo jakiego powodu, po prostu z kaprysu czyjegoś. E, więc ja się zaczynam czuć troszkę niebezpiecznie.
Co należałoby w Łodzi zmienić? Myślę, że bardziej zadbać o porządek przede wszystkim. Więcej śmietników, więcej zieleni.
Mhm.
Mogło być troszeczkę czyściej na ulicach.
O, to prawda.
Czasem leżą śmieci.
Co i czuć czasami zapach jakichś nieprzyjemnych śmietników, albo gdzieś tam obok szkół, to jest mm, bardzo dziwne, że jakiś taki zapach się unosi.
Mm. Tak.
Ale to też przez to, że jakby brudno jest na ulicy i nie ma tego jakiegoś sprzątania regularnego.
Tak.
Nie wiem, od czego to zależy w sumie.